Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze serii gry The Sims 2 Oldcastle. Zaczynamy od stowarzyszenia. Tak, stowarzyszenia. Ponieważ no, Brittany już oficjalnie skończyła studia, dlatego chciałam tu dograć jeszcze te kilka godzin, o którym wspominałam i żeby ona pojechała sobie już do właśnie Oldcastle. Wróciła, a mianowicie co chcę zrobić? Żeby zaprosiła Taja, go wykorzystała. <laughs> Może to dziwnie brzmi, <clears throat> ale żeby miała jeszcze większe doświadczenie. A no już może coś się tam jeszcze później podzieje. Także na razie właśnie jej zaznaczyłam, żeby zadzwoniła już do kogoś. Jeszcze nie powiedziałam mi do kogo. W sensie nie powiedziałam do kogo. Jeszcze jej nie rozkazałam w sumie do kogo ma zadzwonić, bo wybór oczywiście należy do mnie. Ale zaprosimy go sobie. Ty chcesz jeszcze punkt umiejętności, ty już nie musisz nic umieć, ale dam ci to tak na przyszłość. <laughs> Także dziewczyny się uczą, bo tutaj obie nie chcą nie zdać.
Pala.
Ostatni semestr, także myślę, że to bardzo szybko przebiegnie tutaj przez to stowarzyszenie i zagramy jeszcze no, co najmniej jedną jakby rodziną. I właśnie się zastanawiam, czy to będzie może nie bractwo, bo bractwo było w poprzednim odcinku. I się właśnie zastanawiam, czy bractwo, czy... A to nie powinno być drzwi? Tak na balkon albo coś? Są tylko okna? Dziwnie to trochę. Przyszedł już? Przyszedł. Dzień dobry. O, nie macie rachunków. Dobrze to słyszeć. O i pizza się zepsuła. No właśnie się zastanawiam, czy tam zagrać Jimmym i jak ona się nazywała? Chyba Julia?
Flika.
Czy Martinem i Jane i Allegrą? O matko, to jak się rzucił!
Oh, Magina.
O, on się już w niej zakochał. Fajnie. Okej. Brittany by jakby zadowolona. Może wstać i w sumie wrócić do Oldcastle. O, myślałam, że się przebierze do... <laughs> Ale widzę, że ma jakby top i spodnie. Myślałam, że się przebierze w jakieś normalne ciuchy, ale jednak nie. A. Nie, nie ma spodni, ma okropną spódnicę. Czyli Brittany to jest w sumie pierwsza osoba, która ukończyła studia, a nie została z nich wyrzucona. I co do tego właściwie chciałam powiedzieć jeszcze, jak to będzie wyglądało w Oldcastle, no bo raczej nikogo nie będzie stać na dom, z tego co widzę po ich funduszach. Może to się jakoś zmieni, jeśli ktoś jakby skończył studia, zobaczę jak to Brittany. Ale dziewczyny też teraz wrócą jakby już do otoczenia. O, to już śmierci, to teraz możesz się iść kąpać.
I zastanawiam się, czy dziewczyny by nie mogły też zamieszkać na początku razem. Tak jak oni tutaj w stowarzyszeniu mieszkały, to tak na początku razem w jakimś albo mieszkaniu większym, albo może będzie ich stać, jeśli wszystkie trzy rzeczywiście <clears throat> kończą te studia, to może też więcej kasy dostaną na start i może będzie stać ich na jakiś dom. Zobaczymy, zobaczę, jak to będzie. Ja jakby sam proces tych wprowadzania simów do mieszkań czy do tych domów to już sama prowadzę jakby już poza nagraniem, bo to nie jest ciekawe <laughs> w ogóle. Także a Ashley już też mieszka. On mieszka w takich tych takich przyczepach, które dochodzą właśnie w osiedlowym życiu. No nie, no i zepsuł komputer. Ale stać was na jakiś. Mam nadzieję. <laughs> No na najtańszy, chociaż stać ich też na ten. On jest z modów, ale nie wiem skąd. A, to jest od Humbla. Ten komputer, tylko że ja mam mody, żeby nie było Humbla. Czy Humbla? No, chyba. Ja zawsze mówię Humbla. Pewnie źle to wymawiam. Także może kupię wam ten taki trochę lepszy. Tak nie macie co z pieniędzmi robić. Teraz dopiero zauważyłam, jak Heather, znaczy się Heather ma taki jakby śmieszny ten. Zapauzuję i przybliżę. Rozświetlenie pod tym. Ma też makijaż oczu. Także i pomalowane usta. Wyglądu zmienić raczej nie będę jeszcze na tych studiach, ale myślę, że jak wrócą do tego Oldcastle, to mogę coś tam pozmienić. Nie w sensie, że jakoś bardzo diametralnie, chyba że będzie mi to pasować do kogoś, ale jakoś nieszczególnie. Chyba że do Martina albo do Jareda. Coś mi tak pasuje. Chociaż Jareda lubię za jego styl, także pozostawię mu taki dziwny, bo to nie jest mój styl. Także zawsze robię simów na swój styl, w sensie <laughs> wszystkich pod tak jedną, wiecie, pod kratkę. I tu będę się starała raczej tych simów robić tak, jak na przykład tutaj tych stworzonych będę starała się tak, jak oni tutaj są. Chyba że będę widziała, że jednak im to nie pasuje. Na przykład tak jak Allegra myślałam, że ma chyba na początku romansowanie i że ona jest taka twarda, a tak naprawdę jest bardzo wrażliwa, także to też jest taka powłoka, wiecie, o co chodzi. I będę się tutaj starała ten look tych simów utrzymać, a nie bardzo diametralnie ich zmieniać. Także mam nadzieję, że mi się to uda. I tak, bo ona chciała zadzwonić do Ashleya, aby z nim pogadać, także jej to spełniłam. No i właśnie tak się przyjrzałam, że ona ma
Vala Shakuta.
taki śmieszny makijaż twarzy ma. Dobra, tą wannę schowam już, bo widzę, że śnieg zaczyna padać, chociaż im się w ogóle nie przydały. Przydała ta wanna w sumie. Ty chcesz urządzić, bo ty nie chcesz, prawda? Nie. To ty urządź Możesz jeszcze wziąć szybką kąpiel. I kogo zaprosisz? Na pewno Kevina. Myślę, że Castora też. Allegrę możesz. Dobra, Joshua, Erika. No i dobra, Jimmy'ego. Taja, będę zapraszać Taja? Nie wiem. Raczej bym chciała studentów. <laughs> To może sam. Myślę, że nie wszyscy przyjdą. Właśnie, bo z niektórymi nie masz dobrego kontaktu, ale zawsze coś. O, ale ta się wprosiła. <laughs> Jaka Allegra ma ten na... Nie na wizytowy, bo tylko na...
Kapalo.
Nie, wierzchni, o. Na zimę.
Kuzi.
A on nie jest studentem, zapomniałam już przecież. <laughs>
Shonakitaro. Yika olada.
Uuu.
Slamanu.
A wy nie mieliście być razem. Co zatańczcie se razem. Matko, Allegra, co się tak rzuciła na tego Castora? No i już są zakochani. No i super. A Kevin nie przyszedł? No. I chciałam go przyjaźnie. No przeszkadza mi to trochę tutaj kamera.
Niparamala.
Ale tu się obmyśliłam, że oni są tyle razem przyjaciółmi i myślę, że na tej ostatniej imprezie no w końcu coś, wiecie, niby tu z nim gada, tu się zaraz pobawię jeszcze w łapki i później mu tak wyzna, że na nim zależy, i że może spróbują coś takiego być w związku, może nie od razu stały związek zaproponować, bo się pewnie po łapkach, znaczy po łapkach, po trzymaniu za ręce zakochają sobie, także nie chcę, żeby tu później był taki spam wspomnień, że tyle ich tych miłosnych wspomnień, ale myślę, że <clears throat> no.
Ow.
I akurat jej ktoś dzwoni. Chciałam z tyłu, ale on tutaj przyszedł. Myślę, że nie, nie, nie idź. Za długo grali. Ech.
Idź mi. Pewnie jak teraz zadzwonię do Kevina, to już pewnie będzie za późno.
Ufa. Kalamuha!
Nie, o, nie będzie za późno. No dobra, to poczekamy na niego. O, o, o. No to od razu przejdźmy.
Hebolakado.
Kostia.
Oh, Moravana.
Amanoshti.
<laughs> Cortina. <sighs>
No i pierwszy pocałunek. Dobra, jeszcze niech się raz pocałują i niech się pożegnają. Tak, dziewczyny mają za 2 godziny. W sumie to za godzinę już idą. Tutaj jeszcze ją śniadanie wspólnie i zaraz idą na egzamin. Tak. Dziewczyny zdały. Tiffany na A+ ukończyła jakby z wyróżnieniem studia. A Heather na ocenę C, tak? C+. <laughs> I ostatecznie średnia to jest 2,4, a Tiffany 3,8. Także załapała się. A, ty już masz. Chcę zapłacić rachunki i wysłać je z powrotem do otoczenia. Tu jeszcze może trochę posprzątać, żeby było czysto, ładnie. Może nie aż tak bardzo czysto, no ale żeby tam nic nie było jakby uświnione, ani nic takiego, żeby brudem nie zarastało. O. Zobaczymy, ile te rachunki czy stać. Myślę, że tak. To te pieniądze i tak tutaj tych nie wydam na nic. Także mogę zapłacić te rachunki i wysłać je do otoczenia. I ciebie też. Tak, a jeszcze ten. Ja jeszcze zapiszę. A nie mogę teraz zapisać. No dobra. Ta. No, ale ubrało się strasznie, także no tu już pewnie będzie potrzebna moja interwencja. Widziałam tą wannę. Tak. Ej. I tak oto stowarzyszenie już nie ma <laughs> generalnie. Dziewczynami dopiero już zagramy, jeśli rozpocznie się tura. Także myślę, że nie o tyle w następnym odcinku, ale już za te 2 odcinki rozpocznie się już tura. I dobra, na razie tutaj przechodzę do... Tak, chcę zapisać. Przechodzę do otoczenia i jeszcze się zastanowię, kim grać.
No, to jest ten, bo postawiłam na Jareda i tutaj na Julię. Tak. <laughs> Na Julię, żeby zagrali i para wstępu. Bo chciałam tutaj coś ruszyć, żeby jednak tutaj z Jane Jared się rozstał pokojowo.
Kafo? Golacho.
I coś tutaj się właśnie zaprzyjaźnił może z Martinem. I najpierw się zaprzyjaźnił z Martinem, a później jednak na koniec, może już po poznaniu studiów tutaj stwierdził, że no to nie jest do końca to i chciałby jakby rozstać się w pokojowych stosunkach z Jane. Jeśli chodzi o Julię, no to tak, ona jest na razie z Erikiem, ale on tutaj ma jakby potrójną chemię z Abi? Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ona nie chce nie zdać i co się zdałam? Ja myślałam, że ona już jest juniorem i dogram tutaj do niej, ale nie, ona jest dopiero na drugim tym roku, ale myślę, że jak Jared stąd już odjedzie, nie, nie, nie tu, to będzie aha, bo jest szósta dopiero, będzie jęczał. Jech. Zapomniałam, że oni o 6 wstawają. Dobra, to jest zjedz. Zjedz.
Nasubekida.
Później zadzwonisz. I co? Ale myślę, że dogram nią, bo jeśli chodzi, bo mówiłam coś o tym wieku, ale nie będę zmieniać Julii wieku, żeby ona była tam 2 lata młodsza, czy tam 4 lata młodsza. Myślę, że jak już to po prostu, jeśli Abi wprowadzę, to ona będzie trochę młodsza od Erika, a ich zrobię w tym samym wieku. Tylko po prostu tu dogram. Ale to też będzie raczej szybka, jakby jak u mnie się to mówi, szybki szpil, <laughs> czyli z niemieckiego trochę zawzięte, bo nie będę tutaj dokładnie tego pokazywać, ona po prostu przebrnie przez te studia jak Pershing. Dosłownie. Już tutaj się nie będę za bardzo rozdwajać. A jeszcze się z nim nie zaprzyjaźniłeś. No to zaproś go. O, jak się witają pocałunkami.
Sika Bojda.
Już się zaprzyjaźniliście? Tak. Tylko jeszcze pochwal i się pożegnaj może ze wszystkimi.
Sonovos. Chonostika. Dosti.
Okej, poszli na egzamin, powinni zdać. Mam taką nadzieję. Okej, zdali. Nie chcę zmienić aspiracji. On tutaj już zdał ten. Zdał studia, także no i chciałam, żeby on jeszcze zadzwonił po Jane, powiedział jej
Glubachivko.
i po prostu no tyle. I ja mu dam sztalugę, bo kupiłam jakby specjalnie drugą, ale myślę, że tutaj nie będzie potrzebna już druga i będę dogrywać.
Po prostu Julią. Także ja będę ją uczyć. Widzę, że ona chce zdać. Myślę, czy technika, czy charyzma. Myślę, że technikę bym jej dała. Powitaj. I ja potrzebuję zapewne, to jest chyba wielkoronica, tak. Nigdy nie wiem, czy to jest te serce, czy to jest te serce. Chyba te czerwone. I mogę teraz zerwać? Powiedz, że jest fajną dziewczyną. Ale nie widzę, żebym mogła tutaj, kurczę, się ten... To może się pokłóćcie?
Shalakadubada, Hisinakabo, Harakatukutukutuku, Habla. Oh, Zaboom.
O, i teraz jest,
Clujavon, Kaplagos, Shabi, Zabon.
żeby zerwać. Czyli musieli się trochę pokłócić, okej. O nie, ale nie chciałam, żeby aż tak. No dobra, trudno.
Akapug,
Kiedyś to się naprawi. Dramy, dramy.
Proka, proka, proka.
Fajnie, fajnie to wygląda. Kucharz podgląda. On już płacze. No cóż. Zadzwoń, wracasz do Oldcastle. Tak. O matko, coś ty się ubrał. No ale ubranie wierzchnie masz fajne. No jesteś już z kimś ten. Mogę ci jeszcze podejrzeć? Tak. Czemu ci się Ach, będę ci musiała usunąć jedno ze wspomnień. No. Chcesz z wyróżnieniem? Aha, ty nie możesz dwóch. Z wyróżnieniem. Gram tu teraz praktycznie cały czas na przyspieszonym tym. A, tak krowa zadzwoniła. Chcę zobaczyć film, ale... Poucz się charyzmy, bo widziałam, że chcesz jakby ten, ale mimo wszystko nadal raczej mnie będę dawała zaręczyn. Oni tutaj też są w ogóle parą, także tu też pewnie będzie drama, chyba że to jakoś, nie wiem, lepiej rozwikłam. I właśnie chcę, żeby zadzwoniła po Erikę i go zaprosiła. Trochę niech spędzi czasu, bo to jednak jest jej chłopak mimo wszystko. Nadal. A może chociaż niby zapalenia płuc można dostać, ale wiesz, przetestujcie.
Flabba.
Obodepa.
Chyba pożegna się z nimi, idź na zajęcia. Później oni z tego wyjdą, to też go jutro po prostu zaprosisz, o. Kurde, ta krowa jest straszna. Weź mi, idź stąd. No czy się zacięła, czy o co chodzi?
Radoshka.
Och. No nie mogę. Okej, coś niedobrego się tutaj stało. Kogoś tu zaraz sprzedam chyba. O, ona już ma egzamin. To wychudź. Później się wykąpiesz. Chciałam, żeby zrobiła jeszcze zadanie, ale no. Okej, zdała. No średnia jej się podniż... Co? Średnia jej spadła, o! Musi się nauczyć charyzmy i 2 punktów logiki, no zobaczymy. No przede wszystkim myślę, że tej charyzmy się nauczy, chociaż ona jest dosyć nieśmiała z tego co pamiętam. No, ale nie jest aż tak bardzo nieśmiała, także... I tak, myślę, że Julia zamieszka w ogóle ze swoim tym, no swoim chłopakiem. Naprawdę. No to zobacz sobie trochę, chcesz film zobaczyć, no to obejrz sobie film. Jaki? Co klikłam? Akcji. Chcę, żeby zaprosiła Erika na noc. W ogóle napisała pracę semestralną, ocena jej gwałtownie podskoczyła. No i ona już jutro kończy studia i właśnie chciałam zaprosić go na noc. Chyba to powiedziałam już, <laughs> ale nie pamiętam. On przyszedł i se poszedł, czy... Gdzie on jest? No i myślę, że zostanie na noc. No. I tyle ze zostania na noc. No, B plus dostała. Nie ukończyła z wyróżnieniem, bo chyba nie do końca też mi o to tutaj chodziło, żeby Julia ukończyła z wyróżnieniem, ale miała takie pragnienie, żeby nie oblewać tych egzaminów i tak dalej, także ona już zdała też egzamin.
I ona zamieszka z swoim jeszcze chłopakiem, tak jak powiedziałam. Cóż, w tym odcinku to by było wszystko. Jak widzicie, postanowiłam trochę przyspieszyć tempo i się nie bawić w jakieś takie cackanie. Trochę podziałało, trochę dramy też było jakby nie też z mojego, <laughs> jakby też nie z mojego, jakby bez mojego zamiaru. Chciałam, żeby Jared zerwał, nie chciałam, żeby to była taka drama, ale no trudno.
Yuchi!
No, dymki się pokazują, no trudno. <laughs> Mogłam wyłączyć kodem, ale jakoś tak o tym nie pomyślałam, bo zawsze jestem zapominalska po prostu. I zostały nam tylko dwie rodziny, którymi już myślę, że zakończę studia w następnym odcinku. Julię wyprowadzę z akademika już właśnie poza odcinkiem. Dziewczyny wprowadzę razem, tak jak już mówiłam, a Julia się wprowadzi po prostu do Eryka. Na razie. I co? Z mojej strony to by było wszystko. Julia też już ma dosyć stania i nic nie robienia. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się. No i cześć!